Dziś przedstawiam szokującą przepowiednię częstochowską, która mówi o tym, że Matka Boska uchroni Polskę przed wojną. No właśnie, co takiego zawiera ta przepowiednia szokującego? E, no bo jest tam tak naprawdę zaskakujący finał, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Zostańcie do samego końca, oglądajcie do samego końca praktycznie ten film. Fina, film. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednię częstochowską. Jest to przepowiednia, która mówi na temat losów Polski, na temat wybuchu wojny i że Matka Boska ma uchronić Polskę praktycznie przed skutkami wojny. Może nie przed samą wojną, ale przed praktycznie skutkami wojny. No właśnie, jest to przepowiednia tak naprawdę związana z Częstochową, tak? Jasną Górą, z Matką Boską. Tutaj ta przepowiednia mówi o tym, że tak naprawdę Matka Boska ma wziąć w opiekę Polskę, ale nie oznacza to, że Polska tak naprawdę nie będzie ofiarą wybuchu wojny, czy nie będzie miała tutaj jakichś strat, tak? Czyli gdyby doszło do wybuchu trzeciej wojny światowej albo innego konfliktu w Europie, to Polska oczywiście będzie stratna, tak? Będą też ranni, też ludzie po prostu umrą, ale na dobrą sprawę Polska nie zostanie tak zniszczona jak inne państwa. To jest tak naprawdę związane jakby z taką przepowiednią, która mówi o tym właśnie, że Matka Boska uchroni Polskę w związku z tym, że Polska wcześniej już się nacierpiała. Pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, jakby ta przepowiednia mówi o tym, że właśnie Matka Boska już wystarczająco wylała łez, tak, jeśli chodzi o Polskę, jeśli chodzi właśnie o tutaj, jeśli chodzi po prostu o opiekę nad Polską i tym razem weźmie właśnie pod, pod swoją obronę Polskę. Tutaj ona jest związana tak naprawdę z ewentualnym konfliktem, tak, na przykład wybuchem trzeciej wojny światowej, czy skutkami jakichś zdarzeń katastrofalnych, które miałyby miejsce. Na przykład tutaj to też po części związane jest z przepowiednią ojca Czesława Klimuszko, który mówił o tym, że wielka fala wody wedrze się do Europy przez Francję, kraje Beneluxu, aż praktycznie do Niemiec i dotrze do Polski, podleje praktycznie tutaj Polskę, tak, że będą wielkie praktycznie powodzie. I te, ta, ta przepowiednia właśnie tutaj związana jest z tym, że nawet jeżeli będą na świecie będzie się działo źle, będzie no niedobrze, no to Polska nie będzie aż tak zniszczona, tak? Jest to ciekawe, bo na przykład Polska jest bardzo łatwym kąskiem e, dla innych krajów, tak? Na przykład dla, dla Rosji, dla Niemiec, czy dla innych mocarstw tak naprawdę, ze względu geopolitycznych, ze względu na po prostu położenie, tak? No bo zobaczmy sobie Polskę, z Polski możemy zaatakować tak naprawdę, czy jakiekolwiek państwo może zaatakować Niemcy, może zaatakować tutaj ścianę wschodnią, dalej pójść praktycznie Na były republiki radzieckie, ale później po prostu dali zaatakować praktycznie tutaj Rosję, ale też jest wypad praktycznie przez Morze Bałtyckie na kraje skandynawskie, tak? Czyli Polska teoretycznie, gdyby doszło do konfliktu, do wojny, powinna być łatwym kąskiem tak naprawdę dla innych państw, a według właśnie tej przepowiedni Matka Boska ma uchronić, uchronić właśnie Polskę przed ewentualnym, e, po prostu przed skutkami tak naprawdę wybuchu tej wojny, tak? No wiemy, że gdyby dzisiaj na przykład doszło do konfliktu, doszło do wybuchu trzeciej wojny światowej, e, to pewnie to byłoby z użyciem broni atomowej o mniejszej czy większej sile rażenia, ale tak to by właśnie wyglądało. Natomiast tutaj właśnie ta Matka Boska miałaby uchronić Polskę, tak, przed po prostu skutkami. I tutaj właśnie Polska byłaby jedynym krajem takim, można powiedzieć, ocalonym w cudzysłowie, tak, jeśli można powiedzieć, w, w, w czasie takiej wojny, który właśnie by miał poprowadzić inne państwa, inne narody właśnie do... Polska byłaby na przodzie właśnie tych państw, które miały prowadzić do niepodległości, tak, do praktycznie tutaj rozejmu. Czyli wcześniej praktycznie Polska, jeśli chodzi o działania wojenne, no to ta, toczyły się te działania praktycznie wojenne, a jeśli chodzi o pokój, no to pokój nie był podpisywany w Polsce, tylko w innych miejscach. A teraz praktycznie Polska byłaby tym państwem właśnie, które prowadziłaby inne państwa do pojednania, tak, do tego, że praktycznie doszłoby do porozumienia między zwaśnionymi stronami, tak. Niektórzy szerzej interpretują tak naprawdę przed tą przepowiednią, że, przepowiednię, że jakby inne państwa zatracają się w kwestiach po prostu religii, żyją tak naprawdę dobrami materialnymi, bogactwem, pieniędzmi, pomnażaniem majątku, natomiast Polska oczywiście też są tacy ludzie i tak dalej, natomiast nie jest to oczywiście jakby celem nadrzędnym w Polsce i dlatego Polska miałaby być takim państwem, no nie powiem, że tutaj zbawicielem, tak, no bo Polska jakby miała być zbawicielem, no to nie wiem, musiałaby być jakimś mocarstwem, czy dysponować jakąś bronią, żeby inne państwa się bały, natomiast rzeczywiście miałaby po prostu przewodniczyć tym państwom. Tak mówię, to jest rozszerzona interpretacja, jeśli chodzi właśnie o tą przepowiednię dotyczącą kwestii tych religijnych, bo oczywiście w tych innych państwach są ludzie tutaj, którzy cenią wartości materialne, pieniądze i tak dalej, ale też są ludzie po prostu, którzy cenią wartości duchowe, tak? Więc praktycznie wszystkich nie można wrzucać do jednego worka, ale rzeczywiście tutaj Polska właśnie miałaby być chroniona przez tą Matkę Boską na Częstochowie. To by też było związane poniekąd właśnie z tymi modlitwami, z pielgrzymkami. E, oczywiście ludzie praktycznie co roku idą na pielgrzymki do Częstochowy z całej Polski, nie tylko przecież przyjeżdżają praktycznie Polacy z całej, z całego świata, ale to też byłoby związane z tym, że Polacy jak idą na, do Częstochowy z pielgrzymką, w swojej intencji też mają intencje jakby państwa polskiego, a tak i tutaj właśnie te wszystkie intencje milionów Polaków przez te dziesiątki lat zostałyby wysłuchane przez Matkę Boską, tak, która by wzięła właśnie w opiekę, no jak, jak, ta, jak praktycznie sama nazwa wskazuje, Matka Boska, tak, czyli matka, która opiekuje tak naprawdę się swoimi dziećmi, tak samo właśnie ta matka opiekowałaby się narodem polskim, tymi dziećmi, którym jest naród polski. No, to też jest dosyć ciekawa sytuacja, tak, no bo wiemy o tym, że bardzo często po prostu Polacy są skłóceni z, z, sami ze sobą, e, tak, natomiast tutaj właśnie ta Matka Boska byłaby sprawiedliwa i rzeczywiście, czy rzeczywiście wzięłaby po prostu tę Polskę w opiekę. To, to jest ciekawe jakby z punktu tego e, widzenia, że na przykład takie przepowiednie nie pojawiają się, przedstawiałem różne przepowiednie na swoim kanale, nigdy się nie pojawiła przepowiednia polityczna mówiąca o tym, że jakiś polityk się pojawi, który zbawi tak naprawdę Polskę, tak? Że nie wiem, będzie taki i taki po prostu polityk, który przyjdzie i uchroni Polskę na przykład przed wojną albo przed jakimś katastrofą i tak dalej. Nigdy się nie spotkałem z taką przepowiednią, a tutaj rzeczywiście ta przepowiednia dotycząca Matki Boskiej, ona się przewija. Nie chcę powiedzieć, że ja przedstawiam tak naprawdę przepowiednie, to nie oznacza, że ja muszę po prostu wierzyć konkretnie w te przepowiednie. E, przedstawiam jakby z punktu też logicznego argumenty za i przeciw w kontekście także innych przepowiedni, natomiast to zawsze pozostawiam wam do oceny, tak, czy rzeczywiście ta przepowiednia się zrealizuje, czy też nie. Natomiast no, niewątpliwie byłaby ona bardzo korzystna tak naprawdę dla e, Polski, tak? Znaczy, to nie jest też taka przepowiednia, która działa jakby na zasadzie negatywnej, to znaczy inne państwa były niedobre, to teraz muszą po prostu ponieść karę, bo to tak nie działa, tak? Tylko właśnie to, że po prostu tutaj Polska cierpiała wcześniej te wszystkie lata i te wszystkie pielgrzymki, te modlitwy miały być zostać wysłuchane właśnie przez Matkę Boską, która by wzięła pod swoją opiekę, tak? Po prostu pod swoją opiekę. To też jest jakby ciekawe z punktu widzenia różnego rodzaju sojuszy, tak, politycznych. Polska przecież Unii Europejskiej, w NATO, czyli na dobrą sprawę te sojusze nie, nie, nie chroniłyby Polski. Oczywiście one są bardzo ważne, tak, no to nie oznacza, że Polska ma z nich wystąpić, tylko tak naprawdę opatrzność by była nad państwem polskim i to opatrzność by chroniła praktycznie państwo polskie, tak, więc ta, tak to właśnie wygląda. Zresztą ta kwestia tak naprawdę religijna, ona jest bardzo mocna, jeśli chodzi właśnie o państwo polskie, o, o czasy komunistyczne, tak, rzeczywiście po prostu Kościół tu odgrywał istotną rolę, czy podczas po prostu pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej, czy podczas czasów komunistycznych, tak, no to rzeczywiście ludzie zwykli mieli schronienie w kościele i Kościół po prostu był też takim miejscem, gdzie nie było tej agitacji, nigdzie nie było tutaj tej nowomowy politycznej i tak dalej. Rzeczywiście tutaj ludzie mogli, można powiedzieć, w jakiś spo- sposób tak odpocząć od tej rzeczywistości, która ma miejsce. No i tutaj rzeczywiście Matka Boska miałaby chronić naród polski, państwo e, polskie, tak? Tylko to też nie jest tak, że jakby Matka Boska stąpi i ona po prostu podejmie decyzję, tak? No bo też odpowiedni są też do tego ludzie, tak? W momencie kryzysowym, którzy by zarządzali Polską, natomiast tutaj Matka Boska, Boska miałaby pod swoją opiekę. To też by się wiązało w jakiś stopniu z przepowiednią dotyczącą Jana Pawła drugiego, tak? Który Według niektórych przepowiedni, mówię, został zesłany po to, żeby właśnie w jakimś stopniu, w jakimś stopniu obalić komunizm właśnie w Polsce, że właśnie jego osoba bardzo mocno się przyczyniła. Tak, czyli oczywiście Jan Paweł drugi, postać święta, boska, no ale też pomijając kwestię po prostu tego, że był papieżem, tak, był duchownym, to też po prostu był postacią kluczową dla historii Polski, tak, no spotkania tak naprawdę z Lechem Wałęsą, Wałęsą, tak chociażby w Tatrach, incognito, tak, potajemne właśnie w sprawie tak naprawdę Solidarności, w sprawie Polski, słynne przemówienie tak naprawdę Jana Pawła drugiego, tak, niech stąpi Duch Święty, odmieni oblicze ziemi, tej ziemi, to miałoby po prostu wpłynąć, tak. Pewne zmiany, jeśli chodzi o polityczne, społeczne, one są możliwe, oczywiście to na, następuje, tak, ale też są pewne potrzebne tak naprawdę osoby, które są kluczowe tak naprawdę dla tych zmian, tak, dla, tak jak dla Solidarności Lech Wałęsa, tak na przykład dla sprawy polskiej, tak, o, o, o sprawę polską, którą się upominał właśnie Jan Paweł drugi, tak, tutaj rzeczywiście poza granicami Polski i takie osoby właśnie są jakby potrzebne. I tutaj właśnie byłaby rola Matki Boskiej, tak, właśnie gdyby doszło do wybuchu trzeciej wojny światowej czy innego konfliktu, że ta Matka Boska właśnie miałaby z, praktycznie to społeczeństwo utrzymać w cudzysłowie w ryzach, tak, tych wartości katolickich, a nie, że na przykład ludzie by uciekli praktycznie w momencie, kiedy było niedobrze w Polsce. Mało tego, ludzie by wracali jeszcze z innych krajów po to, żeby właśnie pomóc walczyć o Polskę, odbudować tak naprawdę Polskę. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, na temat tej przepowiedni częstochowskiej, czy ona się rzeczywiście zrealizuje, czy też nie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba.